W derbach Rzeszowa Stal Rzeszów wygrała 2-1, pokonując Resovię na własnym boisku do przerwy 1-0. Derby moim zdaniem jak na derby przystało. Więcej trzeba mówić o emocjach, o dopingu, o sytuacjach <clears throat> nieprzewidzianych typu awaria waru i tak dalej, i tak dalej, pewnych okoliczności, które no nie są jakby związane z tym, co się dzieje na boisku, ale w przypadku derbów zazwyczaj <laughs> jakoś tak to się dzieje, że one się pojawiają. Mniej będę mówił dzisiaj w tej mojej ocenie i opinii o poziomie sportowym i tak dalej, ale o emocjach. Myślę, że zarówno na boisku, jak i na trybunach, ale także nie ukrywam na ławce rezerwowych było ich wiele, zmieniających się z jednych skrajności w drugie. No ale na koniec muszę powiedzieć, że ważne dla nas zwycięstwo, kolejne 3 punkty. Z tego, co się orientuję, trochę się dźwigamy w tabeli, a to jest jakby bardzo ważne, jeżeli chodzi o początek sezonu w naszym wykonaniu. No i tyle, czekam na pytania. Sam jestem ciekaw, jakie padną.
To dziękuję bardzo. Grzegorz?
Dzień dobry, Grzegorz Zimny, Retro Football. Panie trenerze, to był pański debiut w derbach Rzeszowa, ale w przeszłości pracował pan jako trener podczas derbów Łodzi i podczas derbów Warszawy.
Tak.
Jak pan porówna właśnie derby naszego pięknego miasta do derbów Łodzi i do derbów stolicy? Jak na tle tamtych derbów wypadają derby Rzeszowa? Pod względem kibicowskim, pod względem otoczki i tak dalej.
Wydaje mi się, że głównym takim faktorem, na podstawie którego można to porównywać, to niestety są obiekty, czyli stadiony sportowe. Jakie by one nie były, jeśli chodzi o pojemność, to jednak sama tak jakby specyfika, zamknięta forma trybun i tak dalej, to ma kolosalne znaczenie. Ja derby, jeśli chodzi o Łódź, przeżyłem na stadionie ŁKS-u, jeszcze tego starego, ale mimo wszystko no tam miało się wrażenie, że kibice siedzą na karku i w zasadzie na plecach i za każdym razem jest szansa do tego, że mogą tam szturchnąć tym czy owym. Podobny stadion warszawskiej Polonii, na której grałem z derby z Legią, to też w mniejszym wymiarze to się odczuwa, bo ten stadion nie jest taki typowo piłkarski. I nawiązując teraz do naszego stadionu, to rzeczywiście oprócz tej jednej trybuny no brakowało takiego kompaktu, który ja sobie, tak powiem, przypominam z poprzednich derbów. Niemniej, jeżeli chodzi o intensywność dopingu, o zorganizowanie i tak dalej, to po tej stronie głównej trybuny no na pewno mieliśmy przewagę w każdym momencie.
Jeżeli chodzi o otoczkę, no nie miałem taką pozastadionową, to nie miałem okazji widzieć tych kibiców, którzy idą na stadion z szalikami, ale podejrzewam, że było trochę to widoczne, samochodów i tak dalej, no to też jakby buduje ten klimat derbów i pokazuje, czym żyje miasto w danym momencie. No w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy my, jakim jestem ja, no taki debiut w derbach tego miasta, szczególnie w momencie, kiedy ten początek sezonu nie był dla nas fantastyczny, no jest bardzo ważny. To zwycięstwo no daje nam, jak już powiedziałem, oceniając mecz i analizując go krótko, daje nam punkty, daje nam jakby dźwignięcie się w górę tabeli, ale daje też dużo takich pozytywnych emocji na kolejne mecze, na kolejne potyczki z rywalami i zdobywanie punktów. To jest nam potrzebne jak tlen. Także tak to bym określił.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Proszę bardzo.
Co się...
Czekaj, Tomku.
Dobry wieczór, Radosław Dudek, Podkarpacie Live. Chciałem pana trenera zapytać o to, co się stało z pańską drużyną w drugiej połowie, bo długimi fragmentami, mimo gry w przewadze, no, zwyczajnie was na niej nie było.
Jak to nie?
Resovia miała więcej z gry, to Resovia mogła strzelić. Wiem, że na końcu liczy się to, co w sieci, ale to nie wyglądało, jakby Stal grała w przewadze, tylko Resovia.
Ja się zgodzę z tym i nie będę tego komentował, jeśli chodzi o kwestie taktyczne, bo cały czas mówiłem tutaj o kwestiach mentalnych. Ja sam bym chciał to wiedzieć. Moim celem było zdominować Resovię przed meczem w każdym momencie trwania meczu, w każdej części boiska. Takie były założenia. Chcieliśmy, tak powiem, wygrać ten mecz bez budowania emocji niepotrzebnych, jakie się pojawiły na naszej ławce rezerwowych i na pewno wśród naszych zawodników i kibiców po zdobyciu bramki przez Resovię, która grając w osłabieniu w pewnym momencie po dokonaniu jednej zmiany w zasadzie zaczęła inaczej funkcjonować, a my jak gdyby czekaliśmy na końcowy gwizdek, być może tak to uzasadnię. No w każdym razie wygraliśmy ten mecz. Dzięki kapitanowi, który również jako ten, który jest tutaj związany najdłużej z klubem, z miejscem i który przeżył już niejedne derby, no jakby dopełniając ten scenariusz derbów, jeszcze raz użyję tego słowa, no wpisał się <laughs> do historii jako ten i kapitan, i jako ten, który jest najbardziej doświadczony, i jako ten, który dał nam w tym akurat derbach 91.
Pierwszy.
zwycięstwo. Także Dziękuję.
Jeszcze jedno pytanie. Wliczając to w Puchar Polski, jest to wasze trzecie zwycięstwo z rzędu. Kolejny mecz to także takie starcie o życie, bo z sąsiadami w tabeli z Podbeskidziem, zdaje się, w najbliższą sobotę. Z jakim nastawieniem pojedziecie tam?
No oczywiście jedziemy tam wygrać. Chcemy tą pasę podtrzymać. Wydaje mi się, że mecz jest w naszym zasięgu. Mieliśmy możliwość nawet obserwowania wczoraj Podbeskidzia na meczu w Warszawie i to dosyć, tak powiem, wnikliwie. Także zaczęliśmy pasę i trzeba to próbować utrzymać jak najdłużej, bo to jest dobra metoda do tego, żeby budować dobry nastrój w drużynie, dobrą atmosferę do pracy, taką wiarę w to, że idziemy w dobrym kierunku. Jak będziemy, tak powiem, bezpieczniejsi, jeśli chodzi o pozycję w tabeli, wydaje mi się, że i decyzje związane z zawodnikami, z, tak powiem, wprowadzaniem kolejnych ciekawych, nowych, młodych zawodników też będzie nam łatwiej. Jesteśmy do tego przygotowani, także to wszystko jakby jest nam potrzebne, a dają to właśnie kolejne zwycięstwa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania do trenera?
Czy trzeba się martwić?
Poczekaj, Tomku, na mikrofon.
A, dobrze. Czy trzeba się martwić kontuzją Szymona?
Myślę, że nie. Wydaje się, że to po pierwszych opiniach, że to po prostu stłuczenie, ale został trafiony idealnie kolanem w mięsień, także to jest bardzo bolesna kontuzja. Nie da się z tym grać. No żałuję bardzo, że to się tak szybko stało. Szymon był naprawdę dzisiaj w dobrej dyspozycji moim zdaniem i mógł mieć duży wpływ na wynik tego spotkania, ale i Wiktor, który jego zastąpił, też przyłożył się, miał swój wkład w pierwszej bramce i nie tylko, także ta rywalizacja, o której tutaj kilka tygodni mówiliśmy, w momencie kiedy Łyku pojawił się na pozycji Wiktora, no funkcjonuje i funkcjonuje i mamy z tego korzyści.
Jak pan oceni występ Sebastiana Tila?
Tila?
Tak.
Na pewno ma dużo większe możliwości. Na pewno dużo większe możliwości i jestem przekonany, że wkrótce z meczu na mecz będzie je pokazywał. Widać to w treningu. W tym meczu może nie było tego widać tak, jakby kibice oczekiwali, ale on swoją rolę spełnia i jestem przekonany, że będzie go coraz więcej.
Jeszcze zapytam, żeby nie dzwonić w tygodniu, bo tam konferencja nie wiadomo, o której była. I jak to Podbeskidzie się panu podobało? Czego tam się spodziewacie?
Powiem tak, no nie chciałbym wchodzić w szczegóły.
Może tak ogólnie.
Ogólnie na pewno mają problem związany głównie z pozycją w tabeli w odniesieniu do założeń przedsezonowych. Parcie na ekstraklasę tam jest duże, tam z każdym sezonem w zasadzie to samo jest. Natomiast jeżeli chodzi o to, co widzieliśmy wczoraj na tym meczu ich w Polonii Warszawa, no wyraźnie, wyraźnie mają kryzys, może i fizyczny, może i jakieś problemy wewnątrzklubowe, wewnątrz drużyny się toczą, ale wiemy, że to jest przecież normalna sprawa w momencie, kiedy wynik jest zdecydowanie poniżej oczekiwań. Także na pewno musimy być przygotowani, że przystąpią do tego meczu z nami w zupełnie innej sytuacji, jeżeli chodzi o ostatnie wyniki, ale będą grali u siebie. Pewnie zadadzą sobie pytanie, jeżeli nie dzisiaj, to kiedy i tak dalej, i tak dalej. Także no, spodziewamy się typowej rywalizacji zespołów, które w jakimś tam stopniu w ostatnich tygodniach ugrały więcej z zespołem, który mimo że gra u siebie, jest potencjalnym faworytem. W ostatnim czasie przechodzi małe, małe tąpnięcie i będzie chciał jak najszybciej, jak najbardziej dobitnie z tej trudnej sytuacji wyjść. Także niczego szczególnego się nie spodziewamy, poza determinacją ze strony przeciwnika.
Jakie wspomnienia pan ma z Bielska?
Nie, żadnych. <laughs> To nie mój rejon świata.
Jeszcze Tomku coś dopytujesz?
Nie, tyle, dzięki.
Dziękuję. Czy mamy pytania jeszcze do trenera? Łukasz jeszcze. Bez Łukasza konferencja byłaby nieważna.
Nie wiem, czy już koledzy pytali, zapytam tylko o drugą część spotkania, która na pewno nie zaczęła się najlepiej w wykonaniu pańskich podopiecznych. Skąd taka, można powiedzieć, nie chcę może użyć tego słowa nonszalancja, no ale no na pewno nie byliście sobą po tym, jak zagraliście bardzo dobrą końcówkę pierwszej części spotkania. Skąd się wzięło to, że Resovia przycisnęła i strzeliła wyrównującą bramkę?
Nie wiem. Zapraszam w czwartek na konferencję prasową. Spróbuję odpowiedzieć na to pytanie, obejrzę mecz. Podyskutujemy w gronie trenerów, zestawimy to z tym, co próbowaliśmy przekazać zawodnikom w przerwie i wtedy odpowiem. Dzisiaj nie będę ściemniał w tym momencie. Na pewno nie chciałbym, żeby tak, nie chciałem, nie wyobrażałem sobie, żeby nawet, że będzie tak wyglądała ta druga część meczu, a szczególnie jej pierwszy fragment. Dlatego Dlatego nie odpowiem teraz.
Tylko zapytam o to, jakie wskazówki dał pan swoim piłkarzom w szatni. Czy mieli jak najszybciej dążyć iść po kolejne gole, czy po prostu bardzo spokojnie w ataku pozycyjnym próbować swoich kolejnych szans?
Ani jedno, ani drugie. Raczej to pośrodku. Czyli oczywiście trzeba było jak najszybciej zdobyć bramkę z taktycznego punktu widzenia i z strategicznego punktu widzenia. I uważam, że w tym momencie mielibyśmy już spokój do końca meczu. Ale z drugiej strony wiadomo było, że po przerwie jeszcze pewnie Resovia spróbowałaby zaatakować, spróbować nas czymś zaskoczyć. W związku z tym należało to mieć jakby z tyłu głowy, ale no, byłem przekonany, że będziemy w stanie kontrolować to, jeśli chodzi o stronę piłkarską, tym bardziej, że końcówka pierwszej połowy była zdecydowanie najciekawsza. No ale tak nie poszło, tak jak zakładaliśmy, tak jak sugerowaliśmy piłkarzom, tak jak ich motywowaliśmy do tego. Co się stało? Odpowiem w czwartek. Spróbuję odpowiedzieć.
To już na koniec, troszeczkę może rozluźniając atmosferę, jakiś plan na świętowanie w ogóle, pomysł na świętowanie, czas na świętowanie po zwycięstwie derbowym?
No tak jak zwykle były tańce, są tańce i śpiewy w szatni. Jakichś dodatkowych nie przewiduję, bo tak jak tutaj już kilka minut temu mówiłem dużo na temat Podbeskidzia i kolejnego przeciwnika i znaczenia, jaki ma ten mecz dla nas. Chcemy wykorzystać tą jakby drobną inercję, którą nabraliśmy po tych dwóch, trzech meczach ostatnich. W związku z tym no, nie ma mowy na jakieś o wielkim świętowaniu, ale dzisiaj cieszymy się i mam nadzieję, że od dzisiejszego dnia wszystkim naszym kibicom, piłkarzom, ich rodzinom, najbliższym znajomych łatwiej będzie poruszać się po Starym Mieście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania do trenera?
Jutro wolne?
Jutro tak, jutro wolne.